Dzień dobry, cześć, czołem i ręką. Z tej strony Rayman, a to jest Deus Ex Human Revolution. A więc cóż, wchodzimy do tego budynku, do którego mieliśmy wejść ostatnio, o ile się nie mylę. Ogólnie rzecz biorąc, nie grałem już w Deus Exa przez jakiś tydzień. Teraz jedno pytanie, czy mam dobrze mikrofon ustawiony, więc cięcie. Dobrze, wszystko ładnie się nagrywa. Ogólnie będę musiał sprawdzić ten mikrofon czasami.
Ask me, these riots are David Sarif's fault.
Dobra.
Have you found anything? Please, I've got to know what really happened to Megan.
I've investigated all of Detective Chase's leads. You were right. Something was off with Megan's case.
So, what did you find?
An officer assigned to the case was asked to get rid of a major piece of evidence.
Przyspieszmy to.
What?
I don't know. I got my hand on a test.
Oh my...
I don't know exactly. Someone in the government, a man named Manderley.
It sure doesn't sound...
There were only 3 people who got out of the labs alive. Me and 2 others. One died in the hospital a few days later. The second one, a lab tech, was ready to give it.
You sound like you don't believe that.
I don't. Not from the reports I've read.
So what you're telling me...
No, I'm sorry. But one thing's for sure. I'm sorry, Cassandra. I wish I had more tangible answers to give you.
It's all... And, do you...
No nie, empatia. <laughs>
I read the reports. She didn't suffer, Cassandra. I can promise you that.
Thank you, Adam. It's not much, but it still brings me some comfort. I miss her so.
I co jest? O, fuck, coś mi wyskoczyło. No nie wiem, chyba się nagrywanie przerwało.
Don't worry, Cassandra, this is not over. I don't know how or when.
I knew I was right to trust you, Adam. It's strange. I thought knowing what really happened would make me feel better. But nothing will ever justify this.
Dobra. Teraz możemy iść jeszcze windą oczywiście.
Where are you, Jensen? I haven't got all night.
Hello, Pritchard. I'm almost in my apartment now.
Well, when you do get in there, connect the neural hub to your computer. I've created a secure tunnel, and I'll take over remotely.
You can access my personal computer.
Who do you think configured your security protocols?
No ho, ho. Czy dobrze idziemy? O, fajnie. Nie ma to jak w domu. Jakaś cutscenka.
Pritchard, the hub's connected.
I know. Now be quiet and let me concentrate.
I need his name, Pritchard, not his entire genetic history.
That's not his DNA. It's the data he was trying to steal from us before he... My God, Jensen. Your suicide hacker didn't kill himself.
You obviously didn't see his brain splattered all over the floor.
No, no, you don't understand. The wet drive modification in this chip, it allows someone to hack through you. It turns you quite literally into a human proxy.
So he wasn't working alone. Someone off-site was doing the actual hacking.
Exactly. And whoever it was tried to hide his location by using multiple satellites. But I may have just traced him to here, an abandoned factory complex in Highland Park.
Get me the address, Pritchard. Because if we're lucky, whoever pulled our terrorist strings might still be there.
Okej. O, mój pies. Spoko, mój pies nie żyje chyba.
Adam, it's David.
Let me guess. You're sending me to Highland Park.
Not just yet. Frank's figured out why the network's been compromised. There's a persistent transmission coming from Derelict Row.
Street gang territory?
Well, our dead friend was posing as an anti-aug. Who better to hide with than the D-Row Ballers?
Right. I'm on my way.
Okej.
Mr. Jensen, I fixed up your apartment real nice. That special request you asked for works like a charm.
Dobra. I jedziemy w dół. Co robił w ogóle lewy Tirt? Chyba nic. Ale mam 155 zdrowia i to się liczy.
No i co? Możemy lecieć główną misją albo pobawić się to trochę poboczną.
Jensen, I'd appreciate it if you instructed your street informants to use more conventional means of contacting you.
What are you talking about, Pritchard?
I mean, I found a message stapled to your door. Colo, alley off Bagley Avenue, Ezekiel. How cryptic.
That's near Sarif HQ. I'll look into it. Oh, and it's Cholo.
Okej. Musimy przejść tędy? Albo nie tędy. O, jakaś gazeta.
I never let T-Boss be booking me with no cogs.
O!
Nah, I don't do no tricks with no ogs, yo.
Why would you book me a trick inside the...
This DRB turf, asshole. Don't try it.
You want to get out of there?
Don't worry, baby. I'll come.
What's the deal, baby? Need something?
Don't worry, baby. I'll come to get you.
You crazy? They ain't just gonna let you go through the front door.
There's a way in.
Musimy jakoś przejść. To przejdźmy budynkiem.
2027 and we're still arguing about the damn environment.
Dobra, tędy pójdźmy. Tylko pytanie, czy tędy przejdziemy? Przejdziemy chyba. O, napoje. O, mógłbym podnieść, spoko. No, czy jeżeli mam tam skoczyć, to będzie kawał drogi, ale warto spróbować. No fuck. Prawie się udało. Noż kurde. Dobra, idę. No fuck. No fuck. Dobra.
Jensen!
How can I help you, Francis?
You know why I'm contacting you.
No jeszcze nie ma przejścia tutaj.
The transmission that's making a mockery of your security efforts?
It's keeping a back door open into our network. None of us are secure unless you find the antenna that's sending it and shut it down.
Do you? Anything.
O Boże, na serio? Tutaj nie ma przejścia nawet?
Tam nawet nie ma jak wejść. Dobra, z nimi sobie daruję walkę. A tutaj nie ma przejścia, fuck. Stójcie, w sumie mieliśmy gdzieś tam... A nie, tu był od razu safe. Nie fajnie. Ósemka. Okej. Ale tutaj też ktoś jest. O, fuck. Tak bardzo nie trafić. No dobra, tutaj ostatni zapis. I spróbujmy jeszcze raz. Powiedzmy, że skoczę bardziej tutaj może.
Fucking gunshots! Don't get involved in this, asshole. Get out of here,
Właśnie chciałbym uciec, ale mi nie pozwalacie. What the fuck?
It's too late to run.
Się zbugował. Wykorzystam go jako tarczę. Okej. A tego w taki sposób. No i prawidłowo. O, bugi. A, za mało miejsca w ekwipunku, spoko. A na amunicję nigdy za mało. No i dobra. <laughs> Tędy musimy przejść. No dobra. Wolę teraz być ostrożny.
Okej. Walić by się ostrożnym. Ja mam shotguna. No chodź. No chodź. No masz. Kto nie lubi dostać w mordę shotgunem? No dobra, oni są tam gdzieś. Dobra. O, tam ich będzie sporo. O, fuck! Tak bardzo nie trafić. No dobra, 6 amunicji. Nie, no muszę iść powoli. A może jakąś amunicję dostanę do shotguna przy okazji. Okej. Dwa hapce, nie fajnie. A nie mam nic takiego, żeby się uleczyć. Chociaż nie, to mnie leczy. Chyba. No tak, to na piątce mnie leczy, najwidoczniej. Dobra, że mam dużo amunicji do pistoletu, to się mogę tym pobawić. Dobra, pierwszy. A, tutaj są. Oh yeah. Dobra, jakoś mi to idzie już strzelanie. Powoli, ale się uczę. To mi trzeba przyznać. <laughs> Będę musiał coś posprzedawać tak swoją drogą. <laughs> Dobra. Dobra, quick save. No dobra. Weźmy shotguna. Co tutaj się dużo pieprzyć. A, ich ciągle wychodzi. Więc no, ostrożnie, ostrożnie.
O, nie fajnie. Wycofać się lekko. O, ale strzelają. No szlak. Dobra, jeden. Tam ktoś był, ale gdzieś znikł. Więc zajmijmy się tym. I gdzie ty byłeś? Byłaś. Dobra, jednego też miej. Okej. O, tak, shotgun. Dobra. Fajno. Mam już amunicję i mogę iść prosto do celu. W sumie nie, chyba tej strzelaniny nie szło uniknąć. Ale przynajmniej, fajnie, bo coś się dzieje. Dobra, więc pójdźmy dalej. O, to mamy jakiś cel. Co tutaj jest? Tutaj jest wejście na górę, więc idźmy. Ach, nie mam przyspieszenia, jak wchodzę na drabince. No szkoda. Mówi się trudno. Co to jest? Co to? Wow! Fuck! Czemu nikt nie powiedział, że to jest mina ścienna, czy coś? Sobie tak idę na to na spokojnie, a co tam? Okej, spróbujmy jeszcze raz. Amunicji trochę zawsze się przyda.
Second Avenue Limb Clinic, one-way route blocked by supporters of the Humanity Front movement.
O!
Taggart.
Oh yeah! Nie ma amunicji do shotguna, więc będę marnował, żeby w telewizor strzelić. Genialny pomysł, genialny plan. Jesteś mistrzem, Rayman. A teraz pytanie, co ja mam zrobić z tymi minami? Na pewno zrobię szybkiego save'a. Spróbuję to w taki sposób ściągnąć.
Dobra. Tam jest druga. Sama się aktywowała, spoko. Kilka kolejnych. O fuck. Okej. Tam są jacyś ludzie. W sumie to mógłbym wykorzystać bardzo dobrze, ale jestem za słaby, żeby o tym myśleć. Bo gdybym ich zmusił, żeby do mnie przyszli, to bym ich z tego mógł załatwić. Ale dobra, shotgun robi swoje.
Some who's that?
Też muszę powiedzieć, że celowanie jest bardzo do dupy. Ło, ło, ło. No fajnie, brak amunicji.
Out of fucking ammo.
Dobra, weźmy ten pistolet.
I see you, bro. Over and out, you bastard.
Tak się go weźmie, co tam się dużo pieprzyć. Jak można, to można. Pusto. Dobra. O, nie mam amunicji. Tu muszę przeładować. Dobra. Czoto. Dobra, włam się. Wykrycie 60%, wykrycie 50%, więc przejmujmy. A co ja muszę przejąć? Przechwyćmy to, przechwyćmy to.
Access granted.
Tadam.
Boss, is that back door still open?
No, good job. Frank just sent me the all clear. Now it's time to find the bastards who attacked us.
Okej.
Farida, are you standing by?
On the line, boss. Jensen, you reading me?
Loud and clear.
Stay close to the antenna. Pritchard sent me the coordinates for it. I'm coming to pick you up.
Okidoki. A, tam wejdę. Okej, tu jest lądowisko. No poczekam, aż wyląduje może.
No okej, helikopter użyj.
Mr. Jensen, your limo has arrived. You ready to leave?
Gotowe.
Yeah, let's go.
Great. Detroit Local. This is Sarif Industries Bravo Echo Echo 008, continuing on.
No, ładnie. Wyszło nawet. I w tym momencie zastanawiam się, czy by się z wami już pożegnać, bo nie wiem, ile ten odcinek ma. A wydaje mi się, że jest krótki, co byłoby dobre. Z tego względu, że ja nie mam nic nagrane na niedzielę, czyli na dzisiaj, a tak to może bym jeszcze, gdyby ten odcinek miał 15 minut, to może bym go zdążył wrzucić przed 20. Więc chyba myślę, że się pożegnam. Tak, dobry pomysł. Okej, no ląduj, ląduj. No a więc cóż, ja dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki
Pritchard, you got coordinates on that factory yet?
z Deus Exa Human Revolution, więc trzymajcie się, do zobaczenia.
I was only able to pinpoint an approximate area, Jensen. So scout around and look for anything unusual.
Na razie, cześć!
I'll keep monitoring the frequency in case it suddenly goes active.